Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam przepyszną babkę wielkanocną, ale nie taką typową babkę, tylko babkę wielkanocną wytrawną. Smakuje troszeczkę jak sałatka jarzynowa z dużą ilością jajek, a może się wydawać, że jest jakaś trudna do zrobienia, ale tak naprawdę nie jest łatwa w przygotowaniu i bardzo pomysłowa, więc zapraszam i smacznego!
Dla przygotowania sałatki będzie mi oczywiście potrzebna forma dla babki i taką oto formę mam. Wykładam z każdej strony, z każdego boku folię spożywczą, ładnie dociskam, żeby potem ładnie babka odchodziła i wszystko było pięknie. Kupiłam taką mieszankę jarzynową w słoiku, odlewam nadmiar wody. Można oczywiście, jeżeli macie chęć, samemu pokroić, ugotować warzywa. Kroję też natkę pietruszki i kroję też w kostkę szynkę. Można dodać dowolną, jaką lubicie. Solę, dodaję też czarny mielony pieprz do smaku i mieszam. Ugotowałam 10 jajek i kroję jajka. Te takie ładniejsze kawałki jajek odkładam sobie, będę nimi wykładać formę, a te, że tak powiem, trochę gorsze, tam gdzie jest mniej żółtka, to odkładam też je na bok i kroję jak na sałatkę jarzynową. Dodaję do sałatki i wszystko bardzo dobrze mieszam razem z majonezem. Potem do tej masy będę dodawać żelatynę, ale nie w tym momencie, bo masa bardzo szybko tężeje, więc zobaczycie, w którym momencie najlepiej dodać tą żelatynę. Na razie nie. Na razie wykładam formę jajkami, zobaczcie, w taki sposób dookoła, tak żeby ta część piękniejsza była na zewnątrz, żeby było widać piękniejszą część jajka. Wykładam najpierw pierwszą warstwę. No i tutaj w tym momencie, jak już wyłożyłam pierwszą warstwę jajek, rozpuszczam żelatynę we wrzątku. Oczywiście wszystkie dokładne proporcje są w opisie pod filmikiem, jak zwykle. Dobrze mieszam żelatynę, czekam, niech ona chociaż ciut, ciut wystygnie, nie będzie takim wrzątkiem i dodaję do naszej sałatki. Dodaję i od razu wykładam. Zobaczycie, jak niesamowicie ta sałatka tężeje, więc ja od razu wykładam pierwszą warstwę szybciutko i potem wykładam następną warstwę jajek. No bo jakbym włożyła wszystko naraz, to ta konstrukcja by mi się nie trzymała. Więc wykładam szybciutko drugą warstwę i resztę sałatki wylewam i wszędzie równomiernie rozprowadzam. Jeżeli tak się stanie, że sałatka w misce zbyt szybko stężeje, a Wy w tym czasie wykładacie jeszcze jajka, to się proszę nie martwić, można dodać troszeczkę gorącej wody do sałatki i wtedy wszystko bardzo dobrze wymieszać.
Teraz, kiedy już wszystko gotowe, wkładam sałatkę do lodówki, najlepiej na całą noc, ewentualnie na 4-5 godzin przynajmniej, żeby wszystko ładnie zastygło. I zobaczcie, po nocy jak to wygląda. Najpierw oczywiście zdejmuję folię spożywczą, przekładam na tortownicę czy na talerz i zdejmuję folię spożywczą. Bardzo ładnie odchodzi ta folia i jest gotowe. Zobaczcie, jak wygląda ta babka. Ja jeszcze ją udekoruję szczypiorkiem, można koperkiem, natką pietruszki albo jakieś macie inne pomysły, super. Więc udekorowałam, patrzcie, jak wygląda. Pięknie, podoba mi się, naprawdę jestem zachwycona. Teraz zostało jeszcze pokroić i zobaczyć, jak to cudo wygląda w środku. Jeszcze piękniej, kolorowo. Kroję i podaję, gotowe. Smacznego.
Babka wielkanocna już jest gotowa. Zobaczcie, jaka piękna, elegancko się prezentuje. Kawałek już mam odkrojony i spróbuję. Zaraz Wam powiem, jak to wszystko smakuje. Tak. Zobaczcie, jaki piękny, kolorowy kawałeczek. Fajne. Bardzo ciekawe danie. Trochę jak sałatka jarzynowa, ale nie taka typowa, inny smak, jednak w galarecie troszeczkę inaczej smakuje. Polecam, przygotujcie, spróbujcie, zaskoczcie swoją rodzinę w tym roku. A ja życzę Wam wesołych wielkanocnych świąt, niech wszystko Wam się udaje, nie tylko potrawy niech Wam się udają, a też niech się udaje Wam wszystko w Waszym życiu prywatnym. Wesołych, szczęśliwych, zdrowych, radosnych świąt i wszystkiego dobrego. Cześć!